Międzynarodowe Targi Ochrony Środowiska i złoty medalista.
Oczywiście praktycznie każdego roku otrzymujemy medale i przeważnie złote. Jest to u nas reguła, ponieważ nasz system, nasi konstruktorzy, jest to ich aż 70 konstruktorów i w związku z tym ciągle coś innowacyjnego my robimy, a w związku z tym widać to, co tutaj mamy za moimi plecami. Są to makiety maszyn mobilnych, natomiast tam dalej jest również makieta stacjonarnych maszyn do przerobu śmieci. No jest to akurat to, co w tej chwili jest na topie w Polsce i na świecie. Jest to prasa belująca. Bele robi się, nałóżmy, plastiku, który wychodzi już z sortowni, po to, żeby transportować gdzieś w Polsce z miejsca na miejsce, czy też dalej za granicę, tak jak czasami się stosuje i trzeba wywieźć gdzieś do przerobu plastyk po to, żeby jego dalej, tak jak dziś było mówione, użytkować dalej, żeby on nie zakończył swego żywota.
30 lat na rynku. Jakie plany na następne 30 lat?
Chcemy być na rynku mocnym graczem, tak się to nazywa w biznesie i my to czynimy, ponieważ musi być to innowacyjny towar, bardzo innowacyjny, czyli nowoczesny, zarazem tani na tyle, żeby był dostępny na każdą kieszeń. No i wszystkich trzeba zadowolić o czasie. To czynimy i myślę, że na najbliższe lata będziemy starać się. Chcę powiedzieć, że naszym następnym jakby działaniem, ja to już mówiłem na spotkaniu z dyrektorami w Arłamowie, że robimy instalację do przerobu gruzu, ponieważ świat w tej chwili inaczej myśli. Wszystkie budynki, które były do tej pory budowane, ich w dużych miastach rozbierają, niszczą i w to miejsce stawiają duże wieżowce, ponieważ ziemia w tym miejscu jest bardzo droga. A to trzeba po prostu stworzyć taką sytuację, żeby uzdatnić to, recykling zrobić i wtedy już jest wszystko ok. W tym kierunku idziemy.